No i witam cię serdecznie, Zakolaczku. Witam cię w kolejnym odcineczku oczywiście z CaseHuga, z pięknej stronki. No i co mogę ci powiedzieć? Kod zbiku44 darmowe, darmowy dolarek na start, 20% bonusu przy doładowaniu, 24 konkursy za kwotę kosmiczną, które masz oczywiście w linku w opisie. Wszystkie linki w opisie są do każdego konkursu, bądź jeżeli się nie zmieściło, są one na Discordzie. Discord jest w opisie, wbijaj, zerknij i sprawdzaj. Pamiętaj, że co 24 godziny oczywiście rewelacyjne nagrody masz do odebrania. Czym wyższy poziom, tym wyższe i lepsze oczywiście masz tutaj nagrody. Dzisiaj troszeczkę nowych skrzyneczek potestujemy. Arkanę testowaliśmy, Chinatown testowaliśmy, było trochę testowanych. Dzisiaj sobie potestujemy takie skrzyneczki, których nie otwieraliśmy, a są i na przykład na Jokerze. 1000 dolarków taka skrzyneczka, no możemy jedną jakąś ciachnąć, jakiś budżecik jest i jest pierwszy Royal. Jest pierwsza koronka, mam nadzieję, że coś grubego na sam start. Stój, dobra, Butterfly chyba droższy. Ujujuj, 3000 dolarów, bardzo dobrze. No M9 1550. Może jeszcze jedna koronka, albo ten Crimson Kimono. Dziwne jest, że na Jokerze tutaj jest koronka. Aż jestem w szoku. Strata, w sumie jeżeli teraz nic nie trafimy, to będzie spora strata, ale mamy koronkę, więc nie ma co się martwić. Może rękawiczki tym razem? No daj rękawiczki, proszę cię. Albo Butterfly'a. Okej, to sobie też zostawimy. 1800 w sumie, więc przekręciłem wam cenę, myślałem, że 1500. Może Warzonika jednego na Jokerze. Warzonik na Jokerze jak najbardziej w porządku. Może nam coś rzuci. Sami widzicie, że nawet jest sporo tańszy od poprzedniej skrzyneczki. No ale tak samo, znaczy tak samo, w sumie nie daje na razie rewelacyjnie. Fajnie by było. O, dobra, bo zapomniałem, że tutaj. M9, zapomniałem, że tutaj będzie pewnie bez koronki. Jest Kukri. A, w sumie strata. Myślałem, że 570 dolarków jak w skrzyni galerii. Black Tie 851, bardzo dobrze. Aż spojrzę tutaj w drugi ekran, co tu się dzieje. Człowiek tu chociaż za kole siedzi, tak jak widzicie. Przeszczep w Turcji niedługo się zbliża, bo to już wiecie, to już jest ten wiek, to już jest ten wiek. Słacik na Jokerze, ile ty, kochany, kosztujesz? 1100 dolarów.
Nie no, ostatnia, ostatnia, bo ostatnio też tak kombinowałem i to się skończyło źle, ale może teraz. Dobra. To jest strata, ale proszę cię, no daj. Dobra, jak nie chcesz dać, to uciekamy z tej skrzyneczki. Wjedźmy w coś innego, wjedźmy w coś innego. Zastanawiam się tylko w co, bo nie chcę wam zanudzać co chwila jakimś jedną skrzyneczką. Chcę wam potwierać różne skrzyneczki i chciałbym Poker V2, Pandora Boxy, Joker. Dobra, 1500, no spróbujmy, no może. Może Pandora Boxy, stój. Dobra, jest ok. 600 dolarków na plus. Proszę cię, daj jeszcze coś. Koronka powinna być grubo też. Aj, 600, kurczę, myślałem, że ona jest sporo więcej warta. Omegi, okej. Oj, myślałem, że to jest w tysiącach, a to jest... No nie powiem wam, że jest dobrze. No nie powiem, bo bym was oszukał. To jest znowu minus, kolejny minus, a skin naprawdę rewelacja. Oj, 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 tu już będzie grubo, tu już będzie gruba strata. No i dawaj hola, dawaj hola albo rękawiczki. No i wykrakałem. Mamy hola, 6400. Gloczka sobie sprzedajmy, hola sobie zostawmy. I może wjedźmy w jakąś bitewkę, wjedźmy w jakąś bitewkę. I może zróbmy tak. Howl arabeska, howl arabeska. I tak jedźmy po prostu. Nie wiem, czy to będzie na przemian szło. Być może tak. Dajmy underdoga, zaryzykujmy, dajmy underdoga. Wiem, że drop w ostatnim czasie dla mnie jest naprawdę bardzo łaskawy. Dobra, masz farta. No masz farta skrzyneczko, bo naprawdę bym się zdenerwował. Jakby było znowu Dragon Lore na underdogu za 10 tysięcy dolarów. No niedobrze, nie skończyłby się dobrze ten odcineczek. Monitor by musiał lecieć przez okno, magika robić. Daj tą koronkę im. No i o tym mówiłem, no i o tym mówiłem. Aj, no jest tragedia, jest tragedia. Jak trafię jeszcze Howla, to ja już nie wiem. To ja już nie wiem, no. A mogło tak być dobrze. Po co ja zmieniam te underdogi? Po co ja to zmieniam? Przecież już nawet nie ma szans, żeby oni mnie żebym w ogóle. No, kolejna koronka.
Arabeska, ile ona? 3000 dolarów. Ja pierdzielę, przecież to z bitwy za 2,5 tysiąca mogłem zgarnąć 20 tysięcy dolarów. No przecież to mnie, no coś pokurwi mnie, no. Nie będę tutaj obijał bawełnę, no coś mnie pokurwi. Zakończmy na tym odcinek, bo wiem, że to może zaraz się skończyć źle. Szybką kontrą. Ja mogę wam tylko polecić z całego serduszka oczywiście Pirate Swap. Z moim kodzikiem macie 35% bonusu. Przy doładowaniu kod zbiku44 oczywiście. Pamiętajcie, że możecie wymienić bardzo dużo skinów na jeden wartościowy. Możecie zamienić 1 do 1, możecie sobie również dopłacić i wymienić. Skiny przychodzą natychmiastowo, bardzo szybko. No i pamiętajcie, że macie konkursiki. Ja oczywiście dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. No i co? No i kończymy ten odcineczek z moim wkurwem. No i tyle. Na razicho.